Mordy, pokażę wam coś. Zobaczcie. Nie wiem, czy w tej chwili ekran jest włączony, bo mogę go wyłączyć, żeby nie świecił. Ale zobaczcie, tam jest światło. Tu namierzyłem włącznik. Czekajcie, gdzieś tu o jest. Mamy światło? Nie mamy. Osoba, która mnie tu przyprowadziła... A, nie mamy światła. Osoba, która mnie tu przyprowadziła, zostawiła zostawione światło. Ale dzisiaj sprawdziłem. Czekajcie, podniosę żaluzję. Kurde, słońce w obiektyw. No to chyba się nie da wyżej podnieść. O, zobaczcie. Trzynaste piętro, akademik na trzynastym piętrze. Spoko, dało się podnieść, tylko ciągłem za jeden sznurek i się wachlarz zrobił z żaluzji. Zobaczcie, trzynaste piętro. Tu podobno piętnaście pięter wszystkich jest. Tu musi być wysoko. No i z tego co widać, pogoda będzie ładna. Kurde, ten patyk mi stąd wypadł. No. Już narozrabiałem. No ale nie będziemy robili dziadostwa w tym akademiku. No muszę zaczepić, tylko jak? O, zaczepił się. Dobra, to może żaluzję najlepiej zostawię. Tylko tu gdzieś... Dobra, ja je opuszczę. One się zacinają. O. One się zacinają. Ja je po prostu opuszczę i tyle. I będę sobie robił śniadanie. No wiecie co? To ja sobie kawkę. O, tu tak. Widać? Chyba widać. O, do kieszonki schowam papier. Zupka. Ja sobie to chyba wszystko zaleję w zlewie.
Ło! Ło, jest parzy. Dlaczego w zlewie? Ano dlatego, że jak coś narozlewam, to problemu nie będzie. Czekajcie, sobie sprawdzę paluszkiem. O! Dobra, zalane. Czajnik sobie odstawię. Zobaczcie. Jakąś półkę znalazłem. O, czekaj, może kamerkę ściągnę i wam namacalnie to pokażę. Korfimenty ktoś dał od góry zamiast od dołu. Taka ciekawostka. No. A jakbym coś nachlapał w zlewie zalewając, tylko wystarczy, że spuszczę wodę. Także tutaj sobie śniadanko zrobię i zjem. Ziemniaki, pire, kurde. Rozmieszać muszę. Jakoś złowieszczo bulgocze, ale nic tam. No to niestety nie mam nikogo, żeby mi rano kawkę zrobił. W domu też mi nikt nie robi, bo mam ekspres. Ła, gorące. No dobra.
No, chodzę tutaj z wolontariuszem i z dużą kamerą nagrywamy z okolic rynku ciekawe rzeczy. W tej chwili jestem na małym rynku. O. I później to zobaczycie, jak zmontuję filmik.
No, wróciłem wam powiem z e, chodzenia po starym, e, znaczy kurna starym mieście, rynku w Krakowie, sorry. E, I trochę ponagrywałem, jak dojadę do domu, to coś tam zmontuję z tego. Jutro dalsza część wycieczki. Tu mam e, kogoś, kto mi pomaga się poruszać po Krakowie i trzyma za mnie kamerę. Coś tam pewnie będzie. A tutaj chciałem wam pokazać, jak sobie radzę sam w akademiku. Tu jestem w tej chwili sam. I tu mam lodóweczkę. Tutaj sobie przygotowałem już kawalerskie jedzenie. O, mówiliście, że niezdrowo się odżywiam. Proszę bardzo, pomidorki, kurczak. Gdzie ona jest? Ta niezdrowa kola. O, jest i niezdrowa... Nie, to Pepsi akurat. I Pepsi. Także yy, tak wygląda mój dzień samodzielności, jedzenia. Kupiłem w Biedronce skrzydełka. W Żabce też sobie coś tam kupiłem. Yy, jutro sobie wybiję kawę. A tutaj mam swój kubeczek, łyżkę. O, to są części akurat od kubka. I tak sobie radzę. Zostaw subskrypcję, łapkę i naciśnij dzwoneczek.